Witam serdecznie. Moim kolejnym gościem Kinga Kasprzak. Cześć, Kinia.
Cześć.
E, Nie lubisz, jak mówi się do ciebie Kinga, tylko Kinia, prawda? Dla kibiców informacja.
Prawda, ale oba lubię bardzo, ale bardziej Kinia.
Jak się czujesz e, tutaj jako e, gospodyni w hali Orbita? Bo na pewno już grałaś tutaj e, mecze. Jak ci się grało dzisiaj? Bo wiem, że mecz wygrany trzy zero.
Wiesz?
Wiem, bo byłam, uczestniczyłam nawet.
Dobrze, bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że jest wygrana. O!
A to prezes. Witam, panie prezesie.
Dzień dobry, chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszę i jestem dumny z tego, że możemy tutaj dzisiaj na tle takiego pięknego napisu świętować sukces i zwycięstwo z Mińczanką trzy zero. Gratuluję dziewczyny, jestem z was dumny.
Dziękujemy.
Jesteśmy dumni z regionu, który reprezentujemy.
Dziękujemy, ale prezes ma parcie na szkło, no ajda. Ale dziękujemy, dziękujemy tutaj. <laughs>
Rocznicą i już wszystko.
Czyli dobrze ci się grało, tak? <laughs> Super. Jutro kolejny mecz, gramy finał z Piłą o godzinie trzynastej trzydzieści i zapraszasz, prawda, Kinia?
Oczywiście, zapraszam wszystkich serdecznie do kibicowania, do trzymajcie za nas kciuki, bądźcie z nami. Każda para rąk się przyda.
Tak jest. Zapraszamy serdecznie. Pozdrawiamy!